Cześć, witajcie. Wielu z Was pytało o plastikowe wręgi, których będziemy używać do odlanych korpusów. Właśnie zakończyliśmy montaż tych wręg. Przyjechały on, one do nas od Artura z Płońska. Wręgi są bardzo fajnej jakości, są twarde, są przede wszystkim powtarzalne, niepowyginane, wszystko do siebie pasuje idealnie. Pytacie o, pytaliście o namiary na te wręgi, to je Wam udostępnimy. <laughs> Nic tu nie jest sponsorowane. Miło nam będzie, jeżeli kupując wręgi u Artura, czy dzwoniąc do, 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 do niego, powiecie, że trafiliście na niego przez YouTube'a, to może następnym razem zrobi nam jakiś fajny rabacik na zakup. No niestety zakup wręg nie jest to tania sprawa. Nie wnikam w koszty produkcji, to, to, to mnie nie interesuje, ale najważniejsze jest to, że wręgi są naprawdę fajnej jakości i śmiało można je polecić. Widziałem na stronie Artura, że ma także przegonki, ma także korki, sitka, te sitopająki tak zwane. Także na pewno coś tam dla siebie znajdziecie. Śmiało wręgi można stosować do uli styrodurowych, można stosować je na przykład przerabiając jakieś stare klepkowe korpusy, czy nawet produkując nowe klepkowe korpusy, a chcielibyście, żeby były kompatybilne z poliuretanami producentów w, w Polsce, także śmiało można je używać. Polecam i pozdrawiam.